Cześć, jestem Licia z zespołu wpLingua. Pozwólcie, że zaprezentuję Wam naszą wtyczkę do tłumaczenia. Przejdź do zakładki Rozszerzenia, dodaj rozszerzenie wpLingua, zainstaluj je, a następnie aktywuj. Poprosimy o uzyskanie klucza A P I. Klikam tutaj. Adres U R L strony jest już wstępnie wypełniony. Adres e-mail jest również wstępnie zarejestrowany. Jeśli to nie jest poprawny adres, nie wahaj się go zmienić. Język strony jest również wstępnie wypełniony na podstawie ustawień Twojej strony. Pozostaje tylko wybrać język tłumaczenia. Następnie kliknij Uzyskaj klucz A P I. Otrzymasz ten klucz A P I na swój adres e-mail. Wystarczy wkleić ją w dedykowane pole i zatwierdzić. Poczekamy na wygenerowanie tłumaczenia. Kilka sekund później strona jest przetłumaczona i możemy ją odwiedzić. Zauważamy, że jesteśmy już na adresie U R L przetłumaczonego języka i można zauważyć, że strona została całkowicie przetłumaczona. Na dole ekranu znajduje się selektor języka, który umożliwia przejście z języka początkowego na język przetłumaczony. Gdy strona główna zostanie przetłumaczona, zapraszam do przeglądania innych stron Twojej witryny, aby po raz pierwszy wygenerować tłumaczenia. Po prostu przeglądasz swoją stronę tak, jakby robił to internauta. Na górze ekranu zauważysz pasek postępu generowania tłumaczenia. Gdy generowanie się zakończy, dostępny jest przetłumaczony język. I zaczynamy od nowa dla innych stron. Gdy już przejdziesz przez całą swoją stronę, możesz wrócić do panelu administracyjnego, aby kontynuować ustawienia rozszerzenia. W zakładce wpLingua Ustawienia ogólne znajdziesz edycję flag. Możesz zmieniać flagi w zależności od używanych języków. W zakładce Selektor języka możesz zmienić wygląd selektora języka na blokowy, w linii, w formie rozwijanego menu, jak mają być wyświetlane języki, kształt flag oraz możesz również wybrać inny motyw. Nieco niżej będzie można dodać własny C S S. A na koniec macie opcję wyboru, gdzie wstawić ten selektor języka. Jeśli chcesz automatycznego wstawienia, masz możliwość wyświetlenia go na środku, po prawej, po lewej stronie lub w ogóle go nie wyświetlać. Możesz również użyć shortcode'a, aby wyświetlić selektor języka w określonym miejscu na swojej stronie. A na koniec możesz również dodać selektor języka bezpośrednio do swojego menu. W tym celu należy przejść do zakładki Wygląd menu. Zauważysz sekcję o nazwie wpLingua, która pozwala na dodanie selektora języka bezpośrednio do menu. Dobrą wiadomością jest to, że ten selektor języka w menu dostosuje się do Twojego motywu, więc niezależnie od motywu WordPress, którego używasz, selektor języka doskonale wkomponuje się w Twój design. Gdy wracamy do ustawień podwójnych wpLinguas, jest zakładka o nazwie Słownik, która pozwala na dodawanie reguł tłumaczenia. Masz również zakładkę Wykluczenia, która pozwala na wykluczenie stron lub części stron, jeśli chcesz, aby nie były one tłumaczone.
Na koniec w zakładce Wszystkie tłumaczenia znajdziesz listę wszystkich swoich tłumaczeń. Zauważysz, że nie ma duplikacji stron. Jeśli przejdę do zakładki strony, wszystkie strony, są tam tylko moje początkowe strony. Tłumaczenia są natomiast dobrze przechowywane we wszystkich tłumaczeniach wpLingua. Oczywiście te tłumaczenia są edytowalne, wystarczy na nie kliknąć. Wprowadzić zmiany i zapisać, ale to nie jest jedyny sposób na edytowanie tłumaczeń na Twojej stronie. Zobacz, jeśli przejdziemy na stronę w wersjach przetłumaczonych, klikam na wersję tłumaczenia. Widzimy tutaj przycisk, który się pojawia, dający dostęp do naszego edytora wizualnego. A teraz widzimy, że wszystkie ciągi tłumaczeń są otoczone ramką. Na przykład klikam na nie, wprowadzam zmiany i zatwierdzam. Gdy tłumaczenie zostało zmodyfikowane i poprawione, szybko je zauważysz dzięki zielonemu ramce. Gdy zakończysz edytowanie swoich tłumaczeń, możesz kliknąć na Powróć na stronę. Widać, że zmiana została od razu uwzględniona. Na koniec tego filmu demonstracyjnego mam dwie dobre wiadomości. Pierwsza to, że wpLingua jest so friendly. To oznacza, że wszystkie przetłumaczone wersje Twojej strony będą mogły być indeksowane przez wyszukiwarki. Jak widać w kodzie źródłowym strony, wpLingua zarządza znacznikami H T M L, H R F, język i język. Ponadto, oprócz umożliwienia indeksowania wszystkich przetłumaczonych stron Twojej witryny, wpLingua pozwala również na tłumaczenie znaczników H T M L, które są niewidoczne, ale bardzo ważne dla naturalnego pozycjonowania. Na przykład znacznik tytułu, S E O, znacznik metadeskrypcji lub teksty alternatywne, obrazów. Zobacz, tutaj wpisałem mój tytuł S E O i moją metaopis. Aby to przetłumaczyć, to bardzo proste. Wracam na swoją stronę, aktywuję edytor wizualny dla wszystkich tłumaczeń na stronie, a tutaj znajduję wszystkie teksty, które niekoniecznie są widoczne na stronie, takie jak tytuł, S E O i metaopis. Muszę tylko kliknąć, aby wprowadzić moje zmiany i je zatwierdzić. W ten sposób nic nie jest pozostawione przypadkowi. Twoja strona będzie dobrze indeksowana we wszystkich przetłumaczonych językach. Kolejną dobrą wiadomością jest to, że wpLingua pozwala na tłumaczenie Twojej strony na dwadzieścia cztery języki, przy czym pierwszy język jest darmowy, jeśli Twoja strona jest niekomercyjna, a liczba przetłumaczonych słów jest nieograniczona. Jeśli chcesz używać wpLingua na stronie internetowej komercyjnej lub jeśli chcesz dodać więcej przetłumaczonych języków, zachęcam do wyboru licencji Premium wpLingua. Jeśli masz pytania, zapraszam do kontaktu za pośrednictwem naszego formularza kontaktowego. A jeśli korzystasz z wpLingua i Ci się podoba, nie wahaj się zostawić nam małej oceny w oficjalnym katalogu WordPress.